Witaj, pokażę wam, jak zabić Cave Trolla Rangerem. Podstawowy ekwipunek, mamy takie perki: Quick Reload, Nimble Hands, Sharpshooter, Ranged Weapon Mastery i skille Quick Shot i Filtration. No to robimy tak, zdejmujemy wszystko jak zawsze. Zostawiam tylko łuk i short sword, bo strzał nam nie starczy i musimy do niego podejść. On sobie to będzie bił i kręcimy go w lewo i strzelamy po głowie, jak on uderzy. Jak on zrobi ciosa, to wtedy mu strzelasz. A jak to robi, to ty sobie możesz też strzelić. Tylko uważaj, żeby nie krzyknął na ciebie. No tak też może się stać, bo za blisko stałem. No ale to nic, trójką można go strzelić sobie. Jak uderzysz, to przeładowujesz, tu uciekasz. Trochę nie trafiam tych headów. No ale chuj, tak go zabiję. Za małą tą głowę ma i nie mogę trafić. Taki ze mnie dobry łucznik. To trzeba szybko biec. Jak walnie to duże, to szybko trzeba podbiec koło niego, żeby krzykiem cię nie trafił. Bo jak trafi krzykiem, to jest ten najgorzej. No i tak zakręcisz go w lewo. On ci nic nie robi, bo nie trafia. Trzeba się odsunąć. I do niego. Coś nie trafiam, no ale trudno. Oła. No właśnie dlatego się lepiej strzela, jak on już uderzy, bo można hita dostać. Oj, krzyczy, to trzeba na bok. Oj, trzeba krzyczy, są na bok. Za daleko od niego stoi, widzicie, tak się dzieje. Musicie dobrą pozycję sobie znaleźć. No ja go nie biję w sumie rangerem za bardzo, więc samemu mi to nie wychodzi, ale no po prostu bejtujecie jego atak i strzelacie mu, nie? Po oku, po głowie. On tam wszystko lubi. No i jak nie ma strzału, to trzeba na mele podejść. Na mele to tak jak każdą inną klasą. I on robi hita, łączy nogi i wtedy dwa hity. No jak dużo, to odchodzisz tak samo. On robi hita, tutaj nogi łączy i wtedy podchodzisz. Robi, ma rozłożone i łączy. A jak od góry, to jak uderzy, to dwa razy w główkę. I znowu w lewo. Złączył, to masz. Uderzył, to masz. Uderzył, masz, gnoju. Po brzuchu, po głowie, kroisz go jak chcesz. Można kanapkę sobie zjeść, jak dostajesz hita tak jak ja. Oj, co on robi? Oszalał. Jak zacznie robić jakiś inny atak, to nie podchodźcie do niego. Bo to nie wolno wtedy. To znaczy, że oszalał. Tylko jak robi takie ataki, to bijcie go. Bo te inne ataki robi, jak się w prawo go kręci, a my nie chcemy go w prawo kręcić.
O, jak tak co zrobi, to też, bo za szybko podszedłem, to lepiej kucnąć sobie. No widzicie, tutaj emocjonująca walka dzisiaj jest. Strzelanie, walka na miecze, krzyczenie, niekonwencjonalne ataki. Co jeszcze by chcieć? No ale tak go powoli sobie kroicie tym nożykiem. No szkoda, że tak mało strzał teraz jest na start Rangerem. Kiedyś było nieskończoność, nie wiem, czy ktoś pamięta. Za moich czasów strzał było nieskończoność. A tutaj nie da się dwa razy w głowę, tylko trzeba drugi w brzuch jak coś. Bo tam oszukałem na początku. Chociaż może się da? Nie wiem. I tutaj łączy nóżki. Łączy nóżki. Łączy nóżki. No i ciachasz go, ciachasz, ciachasz. Cały czas. On ma regena, nie możesz przestawać. Jak się zmęczysz, to nie ma czegoś takiego, że poczekasz sobie, on się będzie leczył. Musisz go cały czas nawalać. Widzisz, że już strefa idzie. Nie ma czasu. Cały czas hitujesz. I walisz mu, walisz. Tutaj trzeba trochę go wyciągnąć. Jak chcesz go wyciągnąć, to tak wstań na blisko, ale tak trochę dalej, żeby podbiegł. I wtedy on se zrobi... Oj, ja za, za szybko podchodzę. Co tu się dzieje dzisiaj? Szaleństwo z tym trollem. Tańczy mi jakieś, kurde, obrotówy robi. No ale i tak dostaję hitki, to jest git. Tylko ten short sword za dużo nie bije chyba. Z tego, co tak widzę. No trochę za szybko podchodzę, ale... No ale widzicie, nawet jak źle robisz, to i tak można to zrobić, bo po prostu wystarczy kucnąć i patrzeć w dół, jak zacznie coś innego robić. Nie musisz być perfekcyjny w tym wszystkim. Jep, jep. Nie trafiłem, ale co z tego? I tak umrzesz, trollu. I parszywcu. Za to wszystko, co zrobiłeś, muszę go teraz Nie, nie mogę mordować. Zabić muszę go.
Oj, strefa już idzie, ale tarapaty są. No jak widzicie, rangerem się za szybko tego nie robi, bo strzał jest za mało. To bije mało. Ciężko jest rangerem, nie polecam ogólnie. Jeszcze ja nie trafiłem tam. No ta strefa tam trochę bije, ale jakiś lepszy mieczyk by trzeba było mieć, mi się wydaje, albo lepszy łuk. No jakbyś jakiegoś longbowa miał. Więcej strzał, jakiś longbow. To go rozstrzelać można na luzie. Tak, to bez sensu. No on padnie w ogóle dzisiaj? No stoi, stoi. Kanapka muszę zjeść, bo strefa nie bije. No ogólnie to jest przypał. No ale w takich ciężkich warunkach nawet da się go pokonać. Wystarczy chcieć. A ja chcę bardzo go zabić. Jest, zginął. Mamy to. W strefie. Złe wszystko, złe ciosy. Itemy mu zabieramy. Na dół zajrzeć? No pokażę wam, co jest jeszcze na dole. Ale troll ubity, wszystko git. Luta nie było jak zawsze. Nie opłaca się go bić, patrzcie tutaj ile złota. Jak zawsze tam pozbierał wszystko. Ja pierdolę. Tyle to ja na oczy nie widziałem nigdy. Rubiny. Wszystko tu jest, co można zabierać. No ale dobra. Strefy nie ma, ja tu chyba już umrę. Chociaż może by mi się udało uciec. No ale dzięki, to tyle. Na razie.